Muszę się jeszcze wiele nauczyć. Muszę się nauczyć, żeby potem Państwu opowiedzieć, a program tegorocznego pikniku w Lesznie jest naprawdę obfity. Będą samoloty odrzutowe. Będą 4, nawet 5 w gruncie rzeczy, grup akrobacyjnych. Będzie akrobacja w nocy. O 21:20 w sobotę planujemy nocną akrobację z iluminacją nieba. Będą samoloty historyczne, będą śmigłowce, będzie Narodowa Kadra Śmigłowcowa Polski. To ciekawa sprawa, bo będą nam prezentować pewne fragmenty takich śmigłowcowych zawodów. Będą wiatrakowce. No jednym słowem, ja myślę, że warto już teraz zapisać w kalendarzach, podobnie jak ja to zrobiłem, 29 i 30 czerwca na lotnisku Centralnej Szkoły Szybowcowej w Lesznie. Do zobaczenia na pikniku.